Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na wiśnie kandyzowane. Myślę, że jak lubicie ciasta, desery, taki przepis na pewno Wam się przyda. Przy okazji pokażę, jak prosto zrobić likier czy taką nieco słodszą nalewkę. Do garnka wlałam pół szklanki wody, dwie kopiaste szklanki cukru. Wszystko dobrze wymieszałam na niewielkim płomieniu. Zaraz dodałam kilogram ładnych, dojrzałych wiśni, oczywiście bez pestek. Można dodać oczywiście więcej cukru, ale ja już to kilkakrotnie robię i wiem, że nie potrzeba tak dużo słodzić. Tutaj właściwie dodaję cukier na dwa razy. Najpierw na początku tą ilość, co widzieliście, a później jeszcze dodam około pół szklanki cukru. Staram się je często mieszać, łatwiej odparowujemy wodę. Po wyjęciu z lodówki odlewam część znaczną soku do butelki trzy czwarte litra, do której wlałam około jednej trzeciej tej butelki alkoholu, takiego dosyć mocnego, właściwie jest to mocna wódka. Z tą ilością cukru w soku z wiśni likier jest raczej klarowny i nie trzeba go filtrować, a smakuje niesamowicie pysznie, bardzo polecam. Wiśnie natomiast w ciągu dnia będę kilka razy podgrzewała i studziła, odstawiała na bok, aż ostygną. Ważne, żeby przy tym często mieszać delikatnie, żeby oczywiście nie uszkodzić owoców. Dodam pozostały cukier, będę mieszać do wrzenia, ale nie do gotowania. Zaraz po zagotowaniu wyłączam płomień, mieszam znowu do odparowania wody, studzę i wstawiam do lodówki do następnego dnia. Widać już coraz lepiej, jak wiśnie ładnie się kandyzują. Następnego dnia znowu podgrzewam, jak widzicie, wiśnie. Robię to również dwa trzy razy. Chodzi o to, żeby odparować jak najwięcej wody. Jeśli już będą dobrze skandyzowane, przekładam na gorąco do słoików. Pamiętajmy tylko o tym, żeby nie gotować masy, tylko doprowadzić do wrzenia, mieszać i odparowywać wodę. Ja tutaj zostawiłam trochę zagęszczonego soku, żeby te kandyzowane wiśnie miały w czym pływać i nie były takie suche. Potem, kiedy je będziemy potrzebować, wyjmujemy i osuszamy na przykład na ręczniku papierowym. Możemy układać je na torcie czy innych ciastach i ciasteczkach. Wyparzone słoiki dobrze zakręcam, wstawiam do garnka wyłożonego papierem, pasteryzuję w gorącej wodzie, takiej, żeby się nie gotowała, około dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza przez około piętnaście minut. Potem słoiki wyjmuję, odwracam do góry dnem dla próby szczelności, stawiam w chłodne, ciemne miejsce. Namawiam też robienie kandyzowanych wiśni na dużej patelni. Robiłam ostatnio, poszło to o wiele szybciej. Bardzo polecam przepis. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał. Zapraszam na kolejne przepisy.